Witam was serdecznie w kolejnym odcinku z Far Cry Trójeczki, ja jestem Harry i w poprzednim odcinku jakoś zakończyliśmy tutaj, ale nie pamiętam, co robiliśmy. Ale w dzisiejszym odcinku będziemy robić zrzut zapasów czy zasobów. Tam jeszcze mamy kilka tutaj do zrobienia. Jesteśmy na tej wyspie, tutaj mamy też jeszcze przedmioty kultu, ale to z następnym razem, moi drodzy. Gdzie mamy pierwszy? Tutaj mamy. Tam mamy zrzut zasobów pierwszy, niedaleko, więc sobie tam przejdziemy. I tam sobie to zrobimy, moi drodzy. Tutaj nic nie mamy już do zrobienia. Nie, okej, tutaj mamy czyściutko. Ogólnie. Okej, tu mamy broń, tu mamy to auto. Ja bym chciał jeszcze sprawdzić plecak, podręcznik. Próby Rajka, poszukiwany martwy, karty pamięci jeszcze jedna tylko. Jak dobrze widzę. Która nie wiem gdzie jest, tak? Jeszcze mamy tylko poszukiwany martwy 2, zrzut zasobów 4. Więc zadania fabularne 3, ścieżka łowcy 3. Więc dobra, no to tutaj bardzo mało tego mamy. Ogólnie. Więc bierzemy pojazd i jedziemy. Mamy tylko 4 zrzuty zasobów. Ogólnie jeśli starczy czasu, moi drodzy, to zrobimy sobie coś jeszcze. O! Tutaj mamy ten. Gdzieś tu? Czyli gdzieś pod tym, tak? Aha. Czyli gdzieś tam. No dobra, to na razie jedziemy tam. Nie, ogólnie. No, potem się pobawimy w te różne rzeczuchny, moi drodzy. Żeby nie było. Więc lecimy do góry. Mamy jeszcze 105. A to już... Nie, nie, to jest tylko rajka, dobra. Więc teraz jedziemy tu. Mamy też paralotnie, moi drodzy. Tam mamy ten rajkat, nie. Próba, dobra, tutaj. Czekajcie, bo coś... O, Sławka jest. <clears throat> Teraz mamy to zawieść. Czarne złoto, wsiadamy. Zrzut zasobów, okej. Dobra. Dobra, mamy tu. Mamy ile mało czasu tutaj. Więc trzeba lecieć. Jako tako nie spaść, bo tutaj to jest ciężko, moi drodzy. Tutaj. Więc trzeba to ugrać. Mamy po prostu jechać za flarami, które jako tako się tutaj w miarę blisko są. Dobra, tam jest ostatnia flara, tak?
Dobra. Okej, mamy to, sukces, moi drodzy. Spoko. Siemka. Dobra. I teraz pojedźmy sobie, nie udajmy, że tego nie było. Tutaj mamy kolejne. Tam sobie to weźmiemy, żeby to porobić. <clears throat> I co, moi drodzy, no tutaj jakoś się to, mam nadzieję, jakoś to porobimy. Przy okazji będę sprawdzał. A, tu już to wzięte, spoczko. Dobra, to możemy tutaj wyjść. Mamy to. To jest tylko kawałeczek od nas, moi drodzy. No pytanie, czy tam zajedziemy w ogóle. Znowu mi się ten. Okej. No ale nie wychodź. Bo ja nie to chciałem. Już to widzę, tylko muszę <clears throat> tam zajechać na przełaj, żeby nie wtopić zbytnio. Okej, mam nadzieję, że to auto tutaj da radę. Tak, no oczywiście, że ta. A jakby inaczej. Więc dobra, teraz tam to się przejechało. Ogólnie, ale wydupczyło. Bierzemy to, kupuj przedmioty w sklepach. No spoko. Tutaj, okej. Mamy ponad minutę, więc jest spoczko. Ale to jest tutaj takie... Dobra. Okej, coś tutaj mamy. Czeka, a, mamy takie bardziej wyskocznie tutaj. Mi to w sumie nie przeszkadza, lubię tak ekstremalnie. Więc... A, mi tutaj coś się dziwię. Bo ja mam jakieś takie przednóżkę mam na słuchawkach i mi dźwięk ucina. Okej. Dobra. Teraz jeszcze mam 20 sekund tylko. Czy damy radę? A tam już jest meta, dobra to. Okej. Więc udało się. Siemka. Tutaj. <laughs> Nie wiem czemu, ale jakoś tak mam kaprys taki. Więc tak będzie. Spoczko, dobra, moi drodzy. Mamy już dwa za nami tutaj. Dajcie mi teraz kolejny gdzieś tutaj, tak? Czekajcie, anuluj. Się to zaznaczę. I możemy jechać dalej. Ogólnie. No. Czy tutaj niczego nie zapomniałem? Nie.
Ja tutaj mam jakiś pojazd. Mam aż tyle, serio? A nie, jest pojazd, dobra. Jednak nie będę musiał tyle iść, to jest gdzieś tam u góry. Czy ja zajadę tam autkiem? W sumie tak, tędy, tą dróżką. No. Tą dróżką tam zajadę. Więc jest dobrze. Moi drodzy, jakoś powolutku do przodu, bez pośpiechu. Żeby nie szaleć tutaj. Bo to nie o to w tym chodzi. <clears throat> Więc zaraz to... A to nawet blisko jest. Myślałem, że dalej to będzie, no ale jak widzicie, tutaj... Dobra. Tutaj to już jest tutaj za tym wzgórzem. O, kładem będziemy jechać. Którą? Tamtą stronę, dobra. Okej. Więc jedziemy. Mamy minutkę. No, kurwa się działo tutaj teraz. Okej. Okej, teraz tutaj. Dobra, już widzę. Gdzie następne będzie. Okej. Byle tutaj dojechać. Moi drodzy, powolutku. Tup, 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 bez pośpiechu. Czy to już jest koniec? Nie, jeszcze nie. Ale tam już tak. Nie, tu też 23. 20 sekund niecałe. Czy tam już jest koniec? A, jeszcze tutaj drzewko walłem sobie, spoko. Okej. Siemka. Dobra. Nie wiem, po co to robię, ale no, odruchowo jakoś tak mam, że chcę postrzelać. Ogólnie. I tutaj w sumie ile? Mamy już chyba będzie gdzieś tutaj mamy w pobliżu jeszcze jedno, nie? Tutaj mamy tak, tak. Wiem, że gdzieś jeszcze jedno było. Bo mieli być 4. Ogólnie. A tu? Tutaj też nie ma? Czy co? Nie ma. Ej. Dobra, no to dziwne, ale...
A nie, tutaj jest, dobra, jest, okej. Ja wezmę to, bo tam mamy w sumie prostą drogę stąd, więc... Tutaj potem sobie jeszcze zrobimy może... Czekajcie, może tutaj? Dobra, tutaj nic nie mamy. Okej. Okej, lecimy. Nie śpimy. Czekajcie. Jeśli natrafiłeś do tego momentu, napisz na zdrowie, moi drodzy. Dobra, tam mamy autko. No więc sobie pojedziemy, to jest gdzieś u góry. Więc nie wiem, czy auto da radę. Czy ja mogę tam jechać główną drogą? No niby tak. Ale lepiej by było tą boczną podjechać. Okej. Bo w sumie będzie wygodniej. Dobra. Tak, podjedziemy tą boczną tutaj. Bo będziemy już tutaj u góry. W sumie. Czekaj. I weźmiemy przy okazji... Dobra. Okej, czy tutaj co? A tutaj jeszcze. Dobra, i teraz mamy tam jechać. Okej. Dobra. I możemy jechać dalej, moi drodzy. W sumie tutaj. I to już będzie ostatni zrzut zaopatrzenia. Zrzut zasobów w sumie. Okej. Jedź w dal, mój drogi. To jeszcze tutaj mamy skrzynię. Dobra, mamy kłada. Okej. 50 sekund, damy radę oczywiście. Więc w sumie wracamy tą dróżką, którą przyjechaliśmy. Okej. Dobra. Tutaj. Bardziej ekstremalnie padacie. Okej, zajebiście, dobra. Okej, no spoko. Dobra. Już takie... Nie damy rady tutaj teraz tego. To ostatni będziemy męczyć, albo i nie. Okej. Dobra.
Okej. I co, już mamy tutaj wszystkie zrzuty zaopatrzenia, zrzuty zasobów. Więc czekajcie. Podręcznik. Użyte zrzuty zasobów mamy wszystkie jeszcze poszukiwane martwe możemy zrobić w sumie. Żeby było śmiesznie. Mamy tutaj. Tutaj mamy jeden i tutaj, dobra. Jedziemy tam. Mamy troszkę czasu, więc sobie tutaj to zrobimy. Oczywiście żadnej karty tutaj nie ma. A, okej, dobra. Więc lecimy. Tu mamy poszukiwane martwe. Gdzie to jest? Gdzieś tam. A, bo to jest taka mała osada. Dawajcie mi to tutaj. Okej. Okej, aż 500 metrów. No to spoko, to podjedziemy sobie. Moi drodzy, czekajcie. Okej. Dobra, jedziemy. Brum, brum, brum. Tutaj. To jest gdzieś tam na dole, tak? No w sumie tam jest ścieżka w dół, więc w tamtym kierunku. Moi drodzy, więc... A, jednak nie. Ale... Czy tutaj jest gdzieś zjazd, czy nie? Wiecie co? Okej, ja mam zjazd wszędzie. A, okej, uciekaj szybko. Dobra. Dobra, mam jeszcze trochę tego dystansu do przebycia. A i teraz mamy tutaj tego typa, tak? Okej, dotrzyj do wybranego miejsca. Okej. Dobra. Okej. Dobra. Ja stąd uciekam. Albo i nie. Albo tak, krzaki w krzaki, moi drodzy. Żeby tamci go nie zobaczyli. Dobra, tutaj gdzieś. Niech leży.
A tutaj, tutaj, tak? Ja muszę tych dwóch zajumać, tak? Dobra. No. Idź tu, idź. Dobra.
Identify yourself.
Okej. Dobra. Okej, więc mamy jako tako.
Better not be snooping around. Jesus!
Dobra.
Someone fucked him up.
Okej, on gdzieś... Dobra. Dobra.
Fuck me!
Okej.
Who the fuck did all that?
Dobra. Dobra.
Oh my God!
Dobra, mamy to wszystko. Niech on teraz... Teraz muszę jakoś... Ja muszę teraz jakoś tego zabić. Tam? I on teraz będzie się gdzieś tutaj patrzył. O nie. Okej. Dobra, czekaj. Dobra. Aha. Dobra. Więc... Dobra. Okej. A więc ja muszę i tak, tak, czy siak.
What the?
Dobra. Okej, mamy to.
Dobra. Ile mamy czasu? Mamy jeszcze trochę czasu, więc sobie tutaj zrobimy jeszcze jeden martwy, poszukiwany martwy, żeby już to mieć z główki. I to jest gdzieś tutaj, moi drodzy, ok. I to sobie też szybko zrobimy, moi drodzy. I będzie po sprawie. Tylko sobie jeszcze tutaj. Okej. Dziękuję bardzo, moi drodzy. I gdzie to jest? Gdzieś tutaj, spoczko. Więc okej. Ile? Gdzieś tam, okej. Pokażcie mi. A, gdzieś tutaj. Ja muszę tutaj na główną jechać cały czas. Tam i w lewo. Tu. Jechać prosto, no tam wyjechać i w lewo. Więc no trochę drogi mnie tutaj czeka. I w sumie tutaj cały czas prosto, moi drodzy. I tam już będziemy w sumie... Czy ja dobrze jadę tą drogą? Nie, bardziej w prawo tutaj. Tą drogą, o. <clears throat> Żeby tutaj jako tako sobie to... Okej. I teraz możemy jechać. Ogólnie. Tutaj. Tam sobie to zrobić. O ty! Zaraz będziemy w sumie. Tam, gdzie mamy być. Więc... Ile jeszcze? Ile jeszcze, moi drodzy? To jest gdzieś tam. Dobra, no wysiądź z tego. Dobra. O, dobra, to jest jakaś... Aha. Dobra, ja tam jest jeden. Ja jeszcze stanę gdzieś tutaj u góry. Tak? Teraz mi to daj tak. Okej. A, jeszcze jeden tam jest. Ciężki. Ogólnie. Dobra, moi drodzy, jak ja zabiję tutaj tego... Czekajcie, czy ja mogę jakoś tutaj wejść i ich... Wiecie, z innej... Dobra.
Okej. Jak ja zabiję tego pierwszego. Dobra, jednak nie zabiję. Czy ja tutaj umiem jakoś wejść? Raczej nie. I to jest właśnie szkoda. Może tam jakoś, od tamtej strony się uda. Bo tutaj mógłbym jakoś wejść, ale po co? Lepiej jakoś ten ciężkich zabić.
I don't care how many targets you see. You don't open fire until I say so.
Just stand for a ways. Is that hard?
Aren't we here to kill people? Damn psycho.
Shoot first,
Ask questions later. Stay alive.
Okej.
Simple as that. Nothing more. Whatever.
Tutaj nie ma nigdzie to choćby...
Holy crap! Holy! Rushing his position!
Okej. Coś słyszeli, czy... Bo teraz nie wiem w sumie.
What the?
Ogólnie.
I'm coming for you!
Aha.
What? What's that?
Dobra. Okej. Dobra. Dobra, mamy to.
Nothing.
Więc...
Whoa! Advancing! Cover!
No ty debilu! Ginżesz, no! Czekajcie. Dobra. No dobra, uspokój, dobra. Nie wiem, nagle z 30 mi tam wyleciało, ja nie... Zezłem się ze snajperki z metra. Nie wiem, czy tutaj ta misja jakoś się uratuje, czy nie. Znajdź i zabij wszystkich dowódców za pomocą noża lub eliminacji. Dobra, no to od nowa to mamy. Te krzaczory tutaj won. Ogólnie. No ja pierdzielę. Z. Tam ktoś jest tutaj. I wiem, że jest więcej tutaj w środku. Ogólnie. Dobra. Okej. Dobra. Dobra.
Dobra. Okej. Dobra. Mamy to. Dobra, mamy jednego. Ogólnie. Dobra.
I don't care how many targets you see. Aren't we here to kill people? Psycho. Ask questions later. Stay alive.
Dobra.
Holy crap! Just ask for a raise. Can't be that hard.
Dobra. Okej. Dobra, z polu widzenia tylko. Tutaj. Czy to jest ten, który... Tak, okej. Dobra, to jednak... Dobra, mamy to. Udało się, moi drodzy. W ostatniej chwili. Okej. Dobra. Dobra, dawaj mi to. No, dobra. Więc możemy stąd spinkalać ogólnie. Bo tutaj nie mamy czego szukać. Ładna misyjka była. Chodźmy gdzieś, gdzie tutaj, na przykład tutaj się pójdziemy. Ja już tutaj kończę odcineczek, bo już mamy pół godzinki, moi drodzy. Tutaj. Więc tak. Okej. A, za dobra. Walić to, moi drodzy. Serdecznie zapraszam do poprzednich materiałów, jeśli ktoś nie widział, do nadrobienia materiałów. Ja tutaj dziękuję za uwagę. Widzimy się w następnym odcineczku. Ja dziękuję za uwagę, do zobaczenia. Elo, na razie.